Hejka kochani, w dzisiejszym odcinku będziemy robić prezenty z liter swojego imienia. Lepszy wygrywa. Będziemy musieli wylosować budżet na cały prezent, skarbie.
Matko, to jest zawsze najtrudniejsza rzecz.
I pamiętaj, że musisz zrobić z liter swojego imienia dla mnie.
Czyli na MATEUSZ.
Dokładnie.
Dobra. I uwaga, uwaga, budżet mój na wszystko. Mam 50 zł, ja się już przygotowałem do tego filmu wcześniej, ale ja się nie zmieszczę w 50 zł, jak ja ci chciałem kupić
No to.
aparat
<laughs> Nie, ej, ale 50 zł to ostro.
albo... No ja nie wiem co ja... No dobra, tyle prezentów, na każdą literę musi być.
No. Tak?
Ja, no dobra, okej. A uwaga.
Dobra, to teraz ja. Uwaga.
Dwa razy więcej.
100 zł!
No, ale też będzie mocno, że w sumie tyle prezentów.
No ale
Całą akcję zaczniemy od Rossmanna. Mam nadzieję, że tam coś znajdę, bo ja na przykład znalazłem takie rzeczy jak na M myszka komputerowa, no ale już budżet mi nie pozwala. Albo na Z chciałem kupić zestaw spa i też mi chyba nie starczy, ale być może coś znajdziemy. Te rzeczy raczej przeważnie były drogie. Nawet kapsułek do prania nie jestem w stanie kupić, bo i tak jest poza budżet. Jak ja mam to wszystko? To jest niemożliwe. Ale z drugiej strony czuję się zchallenge'owany, bo być może właśnie mogę zrobić jakiś fajny prezent za mniejszą kwotę. To, że mam mniejszą kwotę, nie znaczy, że prezent będzie gorszy. To jest moja misja, znaczy motto teraz, w tym filmie, tak po prostu. To kupmy coś. Serwetki, to by się nadało, kosztuje 7,99, ale to jest beznadziejny prezent. Co ja zrobię z serwetkami? To już nie wiem co. Nawet za piątkę są, więc kurde kusi. Kwota czy beznadziejny prezent, co jest w tym momencie ważniejsze? Ale spróbujmy znaleźć choć coś odrobinę lepszego. To nie powinno być trudne.
mój budżet to 100 zł. Jak wiecie, nie jest to za dużo na W, I, K, T, O, R. A na 7 prezentów, dlatego że muszę pominąć jedno i, żebyśmy mieli z Matim tyle samo liter, a i tak by się powtarzało, więc 100 zł na 7 prezentów nie jest to za dużo, dlatego ja przyjęłam taką strategię, że połowę prezentów kupię takich ultra tanich, żeby nadrobić resztą. No bo jak kupię wszystkie tanie, nie wiem, powiedzmy, że podzielę, że każdy będzie po 10 zł, no to nic porządnego nie kupię, co nie? Więc weźmiemy tak, na i, dlatego że to jest ciężka litera, weźmiemy iryski albo izotonik. Idziemy właśnie poszukać, czy coś tutaj takiego jest.
W Rossmannie nic nie było, ale za to być może będzie w Carrefourze. To jest wielki sklep i mam też wielką nadzieję. Weszliśmy w jakiś dział papierniczy i mam pomysł taki, aby kupić jakiś zeszyt, bo zeszyty są przeważnie tanie i Wika lubi notować sobie różne rzeczy, więc powinna być zadowolona. 24 zł. Co to jest za zeszyt? Trochę drogi. Co tu się podziało? Ale jest już za 9, więc coraz lepiej. Ta tendencja spadkowa mi się bardzo podoba. Mamy za 5 zł i to są ceny, które się nam podobają. Zeszyt byłby fajny, praktyczny i na literkę Z, bo Mateusz Z. Tu jest 2 zł, ale Nie będzie z tego Wika zadowolona. Trochę więcej wydamy, więcej budżetu ukrócimy na reszcie. Patrzcie, jest taki zeszyt, jest w kratę. Lepsze w kratę i tańsze niż w linii i droższe. Więc to jest nasz pierwszy zakup, 8,99, strasznie drogo. I na ten moment zostaje nam 41 zł. Będziemy tego budżetu mocno teraz śledzić.
Dobra, mamy izotoniki, bierzemy jakiś najtańszy, było to w sumie bez różnicy i kosztują 2 zł. Więc mamy pierwszą literę I. Teraz pójdziemy poszukać jakiejś torby prezentowej, która będzie naszym prezentem na literę T. I to też będzie jeden z tańszych prezentów, więc super, bo i tak nam się przyda, tak? Musimy dziś zapakować te prezenty. I teraz pytanie, jaką tą torbę wybrać? I powiem Wam, że te ceny to mnie rozwalają. Są torby za 20 zł, to są zwykłe torby prezentowe. No dobra, mamy jakąś za 4,49. Myślę, że Mati się nie obrazi z takiej torby. <laughs> Bardzo ładna, co nie? Mi się podoba. Chyba że chcemy bardziej świąteczną, to możemy wziąć taką.
Też spoko.
To może weźmy taką prezentową, co nie?
Chyba fajniejsza. A cena?
No, pokazuje, że 4,49, ale nie jestem pewna, czy to na pewno ta. Więc możemy sobie sprawdzić, bo ludzie lubią przekładać. Ewentualnie możemy jeszcze poszukać jakiejś. Ale wszystkie są bardzo drogie, cholera. No dobra, sprawdźmy, ile ona kosztuje, bo na razie wygląda to najlepiej. Spójrzcie na to! Znalazłam za 3,99 i o wiele ładniejszą. Patrzcie, jak ona jest śliczna. Więc bierzemy taką. Tu mamy chociaż potwierdzenie, tak mi się wydaje, że ona tyle kosztuje, ale może sprawdźmy ją też, żeby się nie okazało później, że kosztuje, nie wiem, 20 zł. Uwaga, chwila prawdy. 3,9.
3 zł 99 groszy.
Właśnie. A to
5 zł 39 groszy.
i tak nas oszukali, trochę droższe, ale nie jest źle. Ale bierzemy sobie tą torbę za 4 zł, czyli wydaliśmy na dwa prezenty aktualnie 6 zł. Idzie nam całkiem nieźle. Z tego sklepu chcę jeszcze wziąć jeden prezent na literkę A, dlatego że A jest bardzo ciężką literą i musimy tutaj zaoszczędzić trochę.
Gdy przygotowywałem się do tego challenge'u, też chciałem na literę S wziąć jakieś słuchawki, bo słuchawki są spoko, ale nie dziś. Przekraczają mój budżet jakoś 4 lub 5-krotnie, więc musimy iść niestety dalej. Na M chciałem wziąć myszkę komputerową. Dwie dychy to jest niestety dziś za dużo. 17,99 za myszkę, za jedną literę. Wiem, co wezmę na literę M i co będzie tanie. A to doda super klimatu do tego prezentu. Idziemy. Ram, dararam, mandarynka. To jest świąteczny klimat, to będzie idealny do prezentu. Nie będziemy tak oszczędzać, weźmiemy trzy, aby było więcej zapachu i więcej jedzonka. 2,39. Dobra, to jednak dwie weźmiemy. No, złoty 67 na jedną literę to jest spoko stosunek. Wika się nie dowie.
Na literę A szukam arbuza albo awokado i widzę, że awokado jest na promocji za 4 zł, więc biorę. Ty, ale to dobrze, miałabym 3 prezenty za dychę, to jest bardzo dobre. A Mati bardzo lubi awokado i lubi też izotoniki, więc to nie jest też tak, że tylko biorę jak najtańsze. To mu się spodoba, zobaczycie.
Teraz jesteśmy na dziale kuchennym. Kubek nie jest na literę, której potrzebujemy. Szklonko!
A ja eski nie mam. Szklanka jakaś ładna? Ty, to jest zarąbisty pomysł. Ale to się wszystko nazywa kubek. Kubek, filiżanka, kubek. Ale to też jest szklanka. Czy nie jest?
Chyba jest.
Chyba jest. Też tak uważam. Ta jest ładna. 5,99, damy radę i wkładamy w takim razie literkę S. Zostało nam 33 zł i 34 grosze do wydania i jeszcze 4 rzeczy potrzebujemy kupić, ale to, co teraz wezmę, to będzie mocne, no nie wiem, chciałem jakoś to skomentować, nie udało się. Patrzcie, bierzemy talerz! 13 zł. Drogi, ale jest śliczny, to by się Wiktorii mogło spodobać. Czy jest jeszcze jakiś inny talerzyk?
Ten jest ładny.
No, naprawdę jest dobry. Ewentualnie ten jest tańszy, ale on już nie ma takiego klimatu. Ten mi pasuje do kurtki, wiecie, to jest przemyślane. Zobaczmy jeszcze, czy dalej nie ma jakichś talerzyków, ale w razie czego weźmiemy ten, to jest straszne, to jest drogie. Ale one już nie są takie ładne, ten jest najładniejszy, trudno, biorę go. Prezent musi się podobać. To są takie klasyczne, typowe, więc uwaga, minus 12,99, 20 zł nam zostało.
Na literę K postanowiłam wybrać jakiś kalendarz adwentowy, no bo wiadomo, są święta, więc kalendarz zawsze jest super opcją. Jeszcze wiecie, ten proces otwierania i patrzenia, co się ma w tym kalendarzu, jest super, a wiedziałam, że w Rossmannie jest dużo bardzo fajnych kalendarzy, więc sobie coś wybierzemy. No i spójrzcie, jaki tutaj jest ich wybór, mega dużo, ale powiem wam, że są też mega drogie, bo na przykład tutaj mamy jakiś męski za 95 zł, a tu już nie mamy budżetu na to. Tu mamy jakiś za 90 zł, to już byśmy byli też po budżecie. Dobra, jak myślisz, Harry Potter czy jakiś kąpiel i zabawa? Mati lubi kąpiel i zabawę. Czy coś takiego, nie wiem, co tam jest, ale sprawdzimy cenę. Albo jeszcze coś takiego możemy zobaczyć. Ej, ale ja się jaram, ja też bym chciała taki kalendarz. <laughs> Chciałam wam powiedzieć, że tamte dwa kalendarze były za drogie i że w sumie biorę jeszcze taki, którego nie pokazywałam, bo dopiero teraz zauważyłam, on jest za 60 zł i to są rzeczy do kąpieli. Ale zauważyłam jeszcze jeden. O, dobrze, nie powiedziałam, że go biorę, bo to są gumki do włosów. Więc odkładamy skarpety i bierzemy produkty kąpielowe. Bardzo dużo tutaj jest tych rzeczy, więc okej, 60 zł to wydaliśmy 10, czyli mamy 70 zł i 4 rzeczy.
Na U spróbujemy znaleźć tutaj jakiś uchwyt do czegoś. Nie wiem jeszcze do czego, ale to jest jedyne <laughs> słowo, jakie mi pasuje. Na E jeszcze pomyślałem o etui, tylko nie wiem, czy to jakieś znajdziemy. To najtańsze jest wyprzedane, kurde. O, patrz, tu są jakieś, tylko że to nie jest telefonu Wiki. Nie włoży tego telefonu tu chyba. Nie, no może włoży. No dobra, to biorę takie etui. To i tak jest najlepsze, co mogę znaleźć na literę E. Więc mam jeszcze jakieś 15 zł do wydania i dwie litery. Znaleźliśmy jakiś uchwyt, coś takiego. To kosztuje 5,99. My co prawda mamy coś takiego w domu, ale niestety nie wiem gdzie, bo to się gdzieś zgubiło. Więc w takim razie minus 5,99, 9 zł 36 groszy zostaje nam na literę A. I będziemy mieli wszystkie prezenty. Ja jestem z tego dumny. Etui, talerz, zeszyt. Mega prezent będzie.
Z racji tego, że został nam naprawdę ograniczony budżet, uznałam, że na literę W Wybiorę wosk, taki wiecie, do kominka, do palenia, taką świeczkę małą, dlatego że my uwielbiamy świeczki, teraz jest w ogóle sezon na to, żeby palić świeczki, więc weźmiemy sobie, o, jakąś taką świąteczną jabłko z cynamonem, jest to za 4,60, więc super, bo na dwie ostatnie rzeczy będę miała jakieś 24 zł do wydania jeszcze. A mam literkę O i myślałam nad okularami albo jakimś omletem i mam jeszcze literkę R i myślałam nad rękawiczkami, więc wydaje mi się, że rękawiczki uda mi się kupić, ale nie wiem, co z tym O zrobię. Nie wiem, może omlet będzie jakiś tani. <laughs> Jesteśmy właśnie w Chemii i będziemy próbować znaleźć rękawiczki i okulary. Mam 24 zł, więc nie wiem, czy mi się uda, ale może chociaż jedną z tych rzeczy. A wiem, że rękawiczek Mati nie ma i mu się przydadzą, bo mam mega zniszczone dłonie przez to zimno. Więc spróbujemy. 40 zł, 30 zł, to nawet nie jestem blisko. Jakby było jakieś za 15, może takie. 28 zł. Chyba nie dam rady ani rękawiczek, ani okularów. Chyba że jest tu jakiś Sinsay. O, w Sinsay'u zawsze są tanie takie rzeczy, więc idziemy poszukać Sinsaya. Poszliśmy jeszcze do innego sklepu, żeby znaleźć rękawiczki i niestety takie są ceny, że nie ma opcji, że znajdę w ogóle rękawiczki za jakieś 10 czy 12 zł. I postanowiłam zmienić taktykę. Postanowiłam, że pójdę jednak w jedzenie i spróbuję znaleźć omleta na O i na R rogalika. No bo ja już naprawdę nie wiem, co innego znaleźć i ja się zastanawiam, co Mati zrobił. On miał 2 razy mniejszy budżet. To jest niesamowite, jak on to ogarnął. Dobra, więc idziemy zobaczyć tutaj, czy są jakieś rogaliki. Mati uwielbia rogale z pistacją, więc może będzie. Jest rogal za 15 zł. Bierzemy go i wtedy mam 9 zł na literę O, czy nie? No dobra, biorę. Najwyżej później będę się martwić.
Wracamy na stare dzieje, czyli do Rossmanna z powrotem. Tutaj już powinienem coś znaleźć na literę A. Mam 12 zł, ponad. Tu jest tak absurdalnie dużo różnych artykułów, więc coś musi być. Nie wiem jeszcze co. Coś znajdziemy <laughs> po prostu. Antyperspirant. W sensie to nie jest ofensywne, wiecie, to nie ma tak wyjść, po prostu potrzebuję coś kupić. Weźmiemy ten droższy, bo możemy. 9 zł, ale Wika się zdziwi, jak się okaże, jeszcze 3 zł nam zostanie. A ona się martwiła. Ja uważam, że to są najfajniejsze prezenty. Z jednego jestem mniej zadowolony, że etui do telefonu nie do końca jest na jej telefon, ale i tak będzie to lepsze, bo będzie chronić jej telefon, a jej telefon wygląda tragicznie.
Gdy szliśmy do sklepu, wpadłam na genialny pomysł, co mogę kupić zamiast omleta i ogórka. Oscypka. Weźmiemy mu 2 oscypki, podgrzejemy w mikrofali i to będzie cudo. My też kochamy oscypki. Mati jest w ogóle z takich terenów, z gór w sumie można powiedzieć, prawie że. Więc oscypeczki muszą wlecieć i na pewno się ucieszy. No i nic innego nie znajdę na literę O za 9 zł. To kosztuje 6 zł. Więc idziemy, jestem ciekawa reakcji Matiego na to, co mu kupiłam. Myślę, że jest to dosyć szalony prezent, ale no, co ja zrobię? <laughs> Starałam się jak mogłam. Minęło już kilka godzin, kochani, i w końcu możemy zobaczyć nasze prezenty.
Ja już widzę, że trochę dałem ciała, bo ty masz torbę.
<laughs> Co ty masz jakbyś...
Jak na torba z Carrefoura.
Zaczynając dalej.
Chciałam powiedzieć, że to było naprawdę ciężkie wyzwanie.
Ja się nie dziwię, wiesz co ja przechodziłem w sklepie? Dobra, woda.
To jest izotonik.
Woda.
Na W I.
I.
To ja dziękuję.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ja nie przepadam za izotonikami, raczej w sensie... Gdzie ty zaglądasz?
No.
Dobra, lecimy dalej. Tu mamy apple cinnamon, czyli świeczki.
Wosk.
Wosk. A, na wucie przemyślane.
Dokładnie na W. A to nam się przyda.
Największy prezent zostawię na koniec. Dalej mamy Wika. Czy to jest cross? Nie, na jaką literę, bo już zapominam, jak ty masz na imię czasem.
Rogal.
Rogal. Na
Pistacjo.
będzie jutro do kawki. O, awokado, to też będzie na niedzielkę do śniadanka. Dziękuję bardzo.
Wolałam trochę tańsze rzeczy kupić, żeby jedną dużą.
Tutaj zaszalec, nie? Czekaj, bo tu coś jeszcze jest chyba.
Mhm. To kosztowało 70 zł, co nie?
Jezus. A tutaj nie kopytko za...
Kopytko.
Oscypek, właśnie.
Skarbie, ty jesteś z góry.
Ale ja oscypki kocham. To trafiłaś 10 na 10, to wyjdzie taki oscypor jutro.
No.
Dobra, i tu kalendarz adwentowy, produkty kąpielowe na kalendarz.
No. Kupiłam cały kalendarz z produktami, ale to musisz otwierać po okienku, skarbie, nie.
Ale ogień. A, ja to chciałem tak odsunąć, to nie. O!
Co to jest?
Plastelina.
Jak plastelina.
Nie, slime.
A to jest jakaś taka maśka. Czekaj, zobaczmy.
To jest maska do twarzy może.
Nie, to jest mydło ciastolina.
O, mówiłem, że plastelina.
Dobra, to teraz ja.
No dobra, to w takim razie zaczynaj, skarbie. Zeszyt.
Aha, dobra, no to miałeś ciężką literę.
Miałem.
Bardzo ładne. Ej, udało ci się, jak ci się udało etui kupić?
No, była promka za 5 złotych.
A, to było to, co chcieli cię oszukać?
Chcieli mnie oszukać i jak płaciłem, to było 35, musiałem się wykłócać i oddali mi 3 dychy za to.
A skarbie, to nie jest na iPhone'a. Ale ja tutaj aparatu nawet nie będę miała.
No ja powiedziałem widzom, że to nie ma znaczenia, że jest aparat i tak lepszy. Pokaż swój telefon. Dawaj go.
Ale jak mam nagrywać dla widzów rzeczy, jak nie mam Nie pokażę.
Dawaj go, dawaj go. Skarbie, pokaż swój telefon.
No trochę po talerzu, ale ładny. Najdroższy był?
Już nie pamiętam. Ale był taki śliczny, specjalnie go wybierali tak długo.
No bardzo ładny, muszę przyznać.
No.
Kubek.
Szklanka.
Szklanka.
No widzisz, na S.
<laughs>
<laughs>
A
Bo często jak jeździmy, to nie mamy do tego chwycić telefonu.
A to na jaką literę?
A, antyperspirant. Najtrudniejsza litera to była, najdłużej nam zajęła, ostatnia A. To nie jest jakiś, wiesz, offensive to nie jest, po prostu musiałem coś wziąć.
Jak proszek do prania mój. Okej. Mandarynki.
Tak, na M.
O, nie mogę ich jeść.
To ja ze mną.
<laughs> Ale się ustawił. Proszę, to dla ciebie.
<laughs> Dziękuję.
Jak na to, jaki miałeś budżet, to naprawdę rewelacyjnie ci poszło.
No, tyle prezentów. Tak.
Szczerze mówiąc, uważam, że poszło ci nawet lepiej niż mi. Naprawdę rewelacja. Myślę, że w dzisiejszym odcinku Skarbie wygrałeś.
Hurra! Mati, wygraliśmy!